W murach Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu po raz pierwszy zorganizowana została akcja poboru krwi. Spotkanie odbyło się pod hasłem Wampiriada i zakończyło się bardzo dużym sukcesem. Udział w akcji wzięło 45 osób. To nie tylko studenci oraz wykładowcy, ale także krwiodawcy z całego miasta. Wedle planów akcja ta ma być organizowana cyklicznie. Akcja została zorganizowana przez Państwową Uczelnię Zawodową w Tarnobrzegu oraz Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie. Zaproszenie organizatorów przyjęło wiele osób, dla których pomaganie jest bardzo ważne. Co warte podkreślenia, była to inicjatywa oddolna, która przy pomocy władz uczelni została przygotowana.
Ta inicjatywa wyszła ze Studenckiego Koła Polskiego Towarzystwa Pielęgniarskiego, które działa na kierunku pielęgniarstwo. I tutaj pani opiekun koła wraz, czyli pani magister Agnieszka Sojda i pani doktor nauk medycznych pani Marianna Harzyńska-Gula zainspirowały naszych studentów do uruchomienia takiej inicjatywy. My przez cały okres kształcenia u naszych studentów kształcimy takie instrumentalne umiejętności, ale kształcimy również kwestie związane z byciem przy pacjencie, z empatią, ze wsparciem. A chcieliśmy w jakiś wymierny sposób również pokazać, że nasi studenci są gotowi być przy drugim człowieku, dać mu coś od siebie.
Tradycyjnie w przypadku tego typu akcji nie brakowało debiutantów, którzy po raz pierwszy podzielili się życiodajnym lekiem. Byli także ci, którzy są honorowymi dawcami od wielu lat. Krew to wyjątkowy lek. To dar jednego człowieka dla tego drugiego, który zmaga się z problemami zdrowotnymi oraz chorobami.
Nie pierwszy raz oddawałam już krew. Wiem, że to ważne, bo pracuję też w zawodzie. To jest pewny stres, bo właśnie stres związany z osłabnięciem na przykład, że ta właśnie igła jest... No, ja myślę, że nie ma co się stresować. Krew jest ważna, satysfakcja jest moim zdaniem, taka umysłowa też.
My się bardzo cieszymy, że studenci są tak zaangażowani. Tak naprawdę to studenckie koło, które tutaj zorganizowane jest przy Państwowej Uczelni Zawodowej w Tarnobrzegu, jest bardzo aktywne. No, państwo zorganizowali sami wśród siebie osoby chętne do oddania krwi, ale też tak zapromowali tą akcję, że udało się osobom chętnym z zewnątrz wziąć udział właśnie w tej pięknej akcji.
Akcja została zorganizowana z okazji walentynek, by pokazać, że także w ten sposób można podzielić się sercem. Bardzo dobry odbiór akcji i zaangażowanie studentów dowodzą, że w młodych krwiodawcach jest duży potencjał.
Możemy podarować drugiemu człowiekowi zupełnie bezinteresownie coś wartościowego i to jest krew. To jest lek, którego się nie da wyprodukować.
I to oddanie krwi jest takim wyrazem bycia dla drugiego człowieka i to jest przesłanie, które przyświeca zarówno zawodowi pielęgniarki, jak też ratownika medycznego, bo też mamy od 2 lat ratownictwo medyczne i nasi studenci również tutaj się zgłosili do oddania krwi.
To jest najcenniejszy lek, który nie ma zastępczego żadnego leku, żadnej substancji chemicznej, która by mogła krew nam zastąpić. Dlatego dzielenie się krwią z drugim człowiekiem, własną krwią, jest niesamowitym darem, wyrażeniem też takiej solidarności z drugim człowiekiem potrzebującym tej krwi i wyrażeniem empatii i miłości do drugiego człowieka.
Każda akcja poboru krwi niesie ze sobą ważny element edukacyjny. Organizatorzy mogą promować tę szczytną ideę i namawiać kolejne osoby, by zaangażowały się w niesienie pomocy. Już teraz Państwowa Uczelnia Zawodowa w Tarnobrzegu zapowiada, że nie będzie to tylko jednorazowa akcja.
Hasło Wampiriada nie jest przypadkowe. Od kilkunastu lat w Polsce takie wampiriady odbywają się w różnych uczelniach. My zrobiliśmy tą akcję po raz pierwszy, ale mamy nadzieję, że idąc za wzorem innych uczelni, będzie się ta akcja odbywała cyklicznie, na wiosnę i na jesieni. Takie są założenia. Myślę, że to, co się dzisiaj dzieje na korytarzach, ta kolejka do oddania krwi jest jasnym dowodem na to, że taka akcja jest potrzebna.